Hejka!
Tu Roxie
i Cheetah. Dzisiaj będziemy grać w Horse Riding Tales. Okej, no to zaczynamy. Najpierw wam pokażę, co dostałam w skrzynkach. Dostałam opaskę w Pegasus Cup. Jest bardzo ładna. A teraz pokażę, co Roxie dostała w Champion Chestie. Zaczekajcie. Dostała Groove Mustanga. I nie wiem, czy o tym wiecie, ale odkryliśmy to, że jest tak, że jak macie klub na 90. miejscu, to wtedy dostajecie konia. Bo już dwa razy tak mieliśmy, bo Roxie miała klub na 90. miejscu i miałam 90. i dostaliśmy moje konie. Więc wchodźcie do takich klubów, które mają 90. miejsce, a nie pierwsze. No. Okej, teraz będzie druga część z moimi koniami. Zobaczę sobie. Nie. Dobra. Okej, moje konie. I chyba skończyliśmy na Brystyni? Chyba tak. Złocista. Złocista też jest bardzo ładna. Pamiętam short, gdzie pokazywałam, że złapałam mojego wymarzonego konia. No. Więc taka jest. John. John też jest bardzo ładny. To jest Appaloosa, więc tak. Ma niebieskie oczy w ogóle, mega. Storm. Storm też jest bardzo ładny, bardzo się z niego cieszyłam, jak go dostałam w Bronze Whistle, więc no. Silva. Silva też jest bardzo ładna. Ostatnio ją dostałam też w Bronze Whistle. No. Nightmoon. Nightmoon to jest mój koń z VIP-a, więc jest mega. Monty. Nie, wszystko to koń. Monty. Słodki jest, nie? Wielu z was tu powie, że czemu ja nie lubię takiego słodziaka. No ale to wszystko przez to Mystical Whistle. Właśnie w poprzednim filmiku miałam wam powiedzieć, dlaczego nie kupię sobie Mystical Whistle. Dostałam kucyka. A ja po prostu się boję kolejnego kucyka, bo jeszcze jednego kucyka nie mam, nie? No to pewnie, że mi dadzą kucyka. No i po prostu... No, to jest Monty. Stitch. Stitch jest bardzo ładny. I to jest Ten taki koń ze Sky Island, który rzadko się spotyka. Czy, no nie jest tak bardzo rzadko, bo ja jak go złapałam, no to później mi się ciągle udawało, a tak to nie miałam kuli Epic, nie musiałam użyć fantazji, nie? No i Princess. Princess też jest bardzo ładna, bardzo się cieszyłam, jak ją dostałam w Bronze Whistle. Dużo koni dostałam w Bronze Whistle. Twilight. Twilight to był chyba mój pierwszy <laughs> magiczny koń tak w ogóle. Znaczy epicki, nie? Więc też jest bardzo, bardzo, bardzo ładna. Raven. Pamiętacie, jak ja chciałam fryza i wreszcie mam fryza. Mega. Aleksandra. Ale w sumie pokażę tą Appaloosa, którą najbardziej lubię. Abigail. Abigail to jest mama Ava. Więc tak. Bardzo ładna. Frisia. Frisia to ostatnio z nią robiłam źrebaczka. Bardzo ładna. Ricky. Pamiętacie, jak łapałam Ricky? No. Więc tak. Siwek. Taki arabek. Bardzo też ładny. Ash. Taki Mustang. Też bardzo ładny. W ogóle mi się każdy koń podoba. Nie będę pokazywać powtórek, więc Pinky. Pinky jest taka, bardzo też ładna. Jade. Jade. Ja ją dostałam chyba w Bronze Whistle. No i jest bardzo ładna. Myślę, że kiedyś z nią zrobię crossbreeda. Becky. Becky jest też bardzo ładna. No i to jest arabek, więc ja lubię arabki. Leopard. W ogóle on jest przepiękny. Fajnie, że zrobili w Horse takiego konia. W ogóle mega. Klara. Taki ładny palomino. Chyba jej zmienię imię na palomino. Candy. Candy jest też mega. Sabino Mustang. Mega. Chocolate. Chocolate to jest mój źrebak i jest przepiękny. Ona ma taki ładny biały ogon. No, mega. Rarity. Rarity to jest piękny arabek. Więc mega. Lily. Taki ładny Mustang. Mega się z niej cieszyłam. Mega. Morticia. <laughs> Wiem, że dziwne imię, ale ok. Taki arabek. Fantazja. Kolejny arabek i ona jest po prostu przepiękna. Naprawdę. Może skończymy na tym, bo nie chce mi się dalej mówić.
Ej, ma tego samego konia co ja. Ej, teraz ma tego samego konia co ty, Roxy. No to co? Robimy coś?
No.
Zróbmy może Potion Master. To jest bardzo fajna minigra. Ostatnio ją odkryłyśmy.
Ja ją odkryłam.
No.
Ale miała ładnego źrebaka.
No ja mam podobnego.
Royal połączona z Kosmo. Bez skrzydeł.
Ja mam przecież podobnego.
A ja wezmę mojego źrebaka. Najnowszego. No nie. Tego, bo ten ma mega skrzydła.
Do you speak German napisała.
Czyli?
Czy gadasz po niemiecku? Pisz no. Ja tego konia kocham. To co, idziemy na Potion Master? Mm. Wyszłam. Chodź. O.
Jestem czerwona.
Orange.
Yellow. O, dobra.
O.
Hej, tu jest yellow.
A, okej.
Jej. Ta już mi chciała zabrać.
Okej. Pierwszy raz tak w ogóle gram w to. Potion Master. O, jest orange.
Idź do swojej drużyny.
Mhm. A gdzie jest moja drużyna?
Tu. Gdzie są te?
Te?
Tak, wszystko to jest nasza drużyna.
Okej. Jesteś mojej? Jesteś mojej. Okej.
Ty masz fajnie, bo masz Pegaza, ale ja coś wziąłam.
Ale ja i tak nie mogę latać.
Wiem, ale możesz skakać. I masz tak w ogóle zipper.
Ale to jest fajnie, patrz.
No wiem, ja to patrzę. I to się może uderzyć i się spochnąć.
Serio?
Tak.
Ale to jest fajnie.
Możesz skakać zawsze, patrz.
No wiem, mogę.
Ale wiesz, tak.
A, no tak.
Zamknie mnie. Ech, tu też są. Ach. Ej, tu jest pomarańczowy.
Okej, lecimy.
A nie, jednak nie. Wydawało mi się.
Ale to jest fajne. Ej, patrz.
Gdzie ty jesteś?
Tu jest takie coś.
Wow.
No.
Gdzie ty jesteś? Jakby na to wskoczyć? Gdzie jesteś? Gdzieś na górze musi być?
Mhm.
A, to tu jest to. Dobra, ja już to kiedyś grałam. Tak się wsiągłam, że robiłam chyba 8 rund.
Serio? Aż tak?
Tak. A ty nie jesteś czerwonym?
Mm. Nie. Znaczy jestem.
Ale w sensie się nie masz...
Nie. Mam orange. Bo czerwone to są wszędzie, nie?
Oni właśnie dają... O, to jest to!
Mhm.
Ja na to wskakuję.
Mhm. Okej. Jest pomarańcz.
Wow.
Mam kolejnego pomarańcka.
O, będziemy miały 3.
Okej. Gdzie był ten pomarańczyk? O, tu. Musiałabym tam wejść.
Co?
O, coś jest na Mystical Clydesdale'u. Ej, mega bym chciała kupić tą wyspę z Mystical Clydesdale'em.
Ja też.
To jest taki... <laughs> Mystical Clydesdale jest taki piękny.
To jest mój wymarzony koń. Wszystkie to są moje wymarzone konie. Widziałeś gdzieś może żółty?
Widziałam twojego królika.
Koń za mną idzie.
Ej, gdzie jest mój pomarańczek?
Jest!
Co?
Żółty.
Co żółte?
No ten.
Ej, no czemu tu nie można latać? Ej, widziałeś to?
Co?
To.
No wiem, widziałam to. To jest takie trudne, żeby tam skoczyć.
Mega. Proste.
Żeby tam skoczyć. Już tam widziałam yellow.
Ej, patrz, jestem.
Która jesteś drużynie?
Mam teraz green.
A ja mam teraz purple.
Aha.
O, my z Stella.
No.
A wziąłeś to? Ej, tu miałaś orange. Tu miałaś orange.
No to masz purple. Aha. Widziałaś może gdzieś zielony?
Nie, a ja widziałam gdzieś. Mogę ci pokazać. Tylko chodź koło mnie.
Okej. W sumie wejdę noc i tam może się coś znajdzie.
Ich.
Spadłaś? Co ci się udało?
Nie. Ech. O, tu jest. Purple.
Ech.
Ich. Tu nie ma. Jak coś tam u góry.
Nie ma zielonych?
A nie, tam u góry jest jeszcze zielony.
Ej, to był purple.
Wiem, ja wzięłam.
A, okej. Ale to jest fajnie.
Co? O, tu jest zielony. Tu jest zielony.
Zaczekaj. Sprawdzę tutaj. Nie. To gdzie jest?
Tu. Koło tych. Tam, gdzie się daje eliksiry.
Gdzie? Aha, okej.
Ale fajnie.
Okej.
Ej, możesz pojechać za mną. No dobra, już tu jesteś.
Okej.
Widzisz mnie?
Mhm.
Dobra, to teraz idziesz tu.
No.
I tu.
O, dzięki.
Ale fajnie to.
Tam widziałam, jak ty miałeś. Że tam był fioletowy.
Tak.
No.
A zielonego to ja jeszcze nie widzę.
Ja mogę ci poszukać i ci powiem. Bo ja już dużo razy grałam, no nie dużo razy, a parę razy grałam w tą grę, no i zobaczyłam gdzieś tam.
Okej. Mhm.
O, tu był zielony. O, tu był.
Ej, dzisiaj są podwójne punkty za minigry. Więc zróbmy dużo takich zespołowych.
Za te zespołowe są.
Tak, za te zespołowe.
O, tu jest zielony.
Czyli na przykład Kentorgis też.
Ja nie wiem, gdzie jest zielony. W sumie. O, wejdę sobie na to.
Tu jest fioletowy.
Gdzie?
Musisz zrobić tak, żeby wejść tu.
Nie ma.
Jest fioletowy. Serio. Uwierz. Wejdź tu. Tak. Zaczekaj. Ja trochę dziczę, więc...
A ja tu byłam! Ja stąd wzięłam.
Skąd?
Z góry.
Nie z góry. Jest jeszcze tylko jedno miejsce. O.
Ty trochę tam <laughs> dziwisz.
Wiem. Tu wchodzisz? Czekasz, aż to się przesunie. I teraz szybko. I tu!
A ja nie mam skoku.
Nie uda mi się. A.
A ja mogę skoczyć dziewczyną.
No właśnie.
To czekaj, tylko tu pojadę, okej? O, tu, powiem ci. Zielony.
Gdzie?
Zielony.
A jak to można dojść?
Czekaj.
O, teraz patrz!
Wiem, widzę.
O, tu i tam jest fioletowy.
Wiem, widzę, dobra. Zaprowadzę się.
Okej, gdzie można to...
Czekaj, ja wejdę tu, koło tych baz. O tu. Tu pojechałam. No i sobie wystarczy zrobić tak.
A, okej, wiem jak. No. I co teraz?
Jesteś? I teraz jedziesz za mną.
A, nie widzę cię. O, teraz widzę. Okej.
To było chyba w wodzie.
Oj.
Ej, dobra. Co to są cztery punkty klubowe, a za...
A jak jesteś pierwsza, to 20.
Czekaj, to sobie poszukam. Tak?
Mhm.
A które miałyśmy miejsce?
Druga.
Mhm.
Jeszcze tu nie szukałam.
A gdzie to było, bo ja nie pamiętam.
Tu chyba nie ma.
Teraz mam takie dobre pytanie. Jaka jest wasza ulubiona minigra? Karta.
Właśnie.
Napiszcie w komentarzach.
A gdzie to znalazłaś, tylko mi powiedz.
Nie wiem, jak ci to powiedzieć.
Bo muszę taką... O, tu było. No tak. Tak, no tak.
W ogóle dużo punktów klubowych, nie?
20 punktów klubowych.
No. Okej, wychodzimy.
Dobra.
Okej, w sumie to by było na tyle w tym filmiku. Jeżeli wam się podobało, klikajcie łapeczki w górę, subyki. Pa!
Pa!